Babcia i tor dla kulek. Babcia wesoło bawiła się na torze dla kulek. Babcia uwielbia spuszczać z niego małe kuleczki. Kuleczki zjeżdżały z toru dla kulek jak szalone. Babcia powiedziała: wow, jakie to fajne! Chciałabym być jedną z tych wszystkich kuleczek. O matko, ale szybkie, nawet wzrokiem nie nadążam za tą kuleczką. Wow! Jakie to wszystko jest fajne! Babcia postanowiła, że spuści z toru dużo kuleczek, żeby było jeszcze lepiej. Im więcej kuleczek spada z toru, tym lepiej. Wow, ale to fajne! O nie, zablokowało się, muszę poprawić. Wow! Ale to jest super zabawa z tymi kuleczkami. Babci bardzo podobało się bawienie na torze dla kulek tymi 10 pięknymi kuleczkami. Lecz nagle babcia przez przypadek wtrąciła kuleczki i wszystkie poleciały w stronę. O nie, o nie! Będę musiała je wszystkie poszukać. Jak ja to teraz zrobię? O nie! Są tak poukrywane. Mam nadzieję, że znajdę wszystkie 8 kuleczek. Babcia poszła szukać kuleczek. Gdzie one mogą być? Niestety nigdzie żadnej nie ma. Gdzie te kuleczki są? Może spytam tamtych ludzi z tyłu. Ciekawe, czy ich znajdę. Zapytam ich. Może wiedzą, gdzie polecieli kuleczki. Pójdę tam. I tak babcia poszła zapytać małego chłopca, gdzie poleciały kuleczki. Przepraszam, może, czy wiesz, gdzie poleciały kuleczki?
Niektóre poleciały w stronę kuchni.
Bardzo dziękuję za radę. Pójdę poszukać przy kuchni. Tak babcia poszła w stronę kuchni poszukać kuleczek. A czy wy, dzieciaki, potraficie już zobaczyć jedną albo dwie kuleczki? Patrzcie się gdzieś na podłodze przy kuchni. Nie tak bardzo blisko kuchni, ale gdzieś na pewno powinny być na podłodze, gdzieś zaraz wam pokażę. Dam wam 5 sekund na znalezienie kuleczek. Poszukajcie kuleczek, babcia na was liczy.
Babcia poszła szukać kuleczek i popatrzyła. <gasps> A co to jest? Czy to kuleczki? O, jest! Mam dwie kuleczki! Brakuje mi jeszcze do 8 kuleczek. Brakuje mi jeszcze 6. Mam już dwie, to już coś. Babcia poszła szukać jeszcze więcej kuleczek i znalazła jeszcze jedną kuleczkę. Jest ona o tutaj. Jupi, mam już 3. Jeszcze tylko 5 i będzie 8. Ale gdzie jest jeszcze więcej kuleczek? Już nigdzie żadnych nie widzę. Zapytam mojego przyjaciela jednorożca, czy by mi pomógł. Pójdę do niego na jednorożcową górę. Babcia poszła na jednorożcową górę i oczywiście spotkała swojego przyjaciela jednorożca. Witaj, jednorożcu, jak się masz?
Dobrze.
Iha, iha, mam się bardzo dobrze. Czy mógłbyś mi pomóc poszukać kuleczki? Wyglądają, są takie przezroczyste, mam już 3. Potrzebuję jeszcze 5, żeby było ich 8. Jednorożec odparł. Okej, bardzo chętnie tobie pomogę. Uwielbiam spędzać z tobą wspólnie czas. A jednorożec szukali i szukali, aż w końcu znaleźli jedną kuleczkę. Zobacz, mój wierny przyjacielu, oto jedna z 8 kuleczek. Wezmę ją do naszej kolekcji. O, babciu, to świetnie, że mamy już 4 kuleczki. Potrzebujemy jeszcze 4. Babcia i jednorożec w końcu znaleźli wszystkie 8 kuleczek. Jak chcecie, możecie je policzyć. A nie wracając do tematu, babcia i jednorożec poszli pobawić się na torze dla kulek. Jednorożcowi i babci bardzo fajnie się bawiło razem. Jednorożcowi bardzo fajnie się spodobał ten tor dla kulek. Bawili się i nawet się na nim wspinali. Było to takie fajne. Babciu, babciu, dziękuję, że zabrałaś mnie na taką fajną wycieczkę, na taką fajną atrakcję. Ten tor dla kulek jest taki fajny, ale ja już muszę wracać do mojej krainy. Pa, pa, babciu. Jednorożec wrócił do swojej krainy.
Gdy jednorożec wrócił do swojej krainy, babcia zaczęła się powoli nudzić. Postanowiła, pójdę może się położyć do łóżka. Jestem już taka zmęczona. I babcia poszła do łóżka. Koniec.